To nie my zaczęliśmy tę wojnę. Drodzy bracia i siostry, inwazja na Ukrainę rozpoczęta dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przez Rosję, stanowiąca eskalację wojny trwającej od dwa tysiące czternastego roku, została poprzedzona rosyjskimi żądaniami wykluczenia możliwości dalszego poszerzenia NATO i redukcji potencjału militarnego sojuszu w Europie Środkowo-Wschodniej do stanu sprzed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Po dwa tysiące czternastym roku Rosja zajęła Krym i zaanektowała go, następnie wsparła rosyjskie siły paramilitarne, które rozpoczęły wojnę na wschodzie Donbasu przeciwko ukraińskiej armii. Zachód ma swoją politykę. Ukraina jest przedmurzem Europejskiej Unii, Zachód chce wojny. Od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Rosja okupuje prawie dwadzieścia procent terytorium Ukrainy, a szacuje się, że około trzy i pół miliona Ukraińców żyje pod okupacją. Od czasu inwazji okupowane terytoria utraciły mniej więcej połowę populacji. To nie my zaczęliśmy tę wojnę, Putin powtórzył w Indiach w dniu dzisiejszym. W referendum rosyjskojęzyczni mieszkańcy wschodnich rejonów Ukrainy zawsze będą dążyć do Rosji. Dzisiaj premier Narendra Modi brał udział w uroczystym przyjęciu dla prezydenta Rosji Władimira Putina w Rashtrapati Bhavan. Sytuacja w Polsce jest niewesoła. Problemy z prawem, z autorytetem, z mafiami. Zbigniew Ziobro w Brukseli: lekarzy i mnie spoty- spotkał ogromny hejt. Dość kombinowania, mówi pod adresem prezydenta Polski marszałek Włodzimierz Czarzasty. Zupełnie niedawno w Polsce były imprezy PiSu za pieniądze rosyjskiej mafii. Nie zapomniał zauważyć premier Donald Tusk. A Putin chce mieć całą Ukrainę w swojej strefie wpływów. Będzie wracał do wojny. Francja i Turcja chce wprowadzić swe wojska na Ukrainę. Jeśli Trump nie zrozumie, że ma do czynienia z lisem wojny, to przegra. Administracja amerykańska oświadczyła w czwartek, że czasowo zawiesza niektóre sankcje wymierzone w rosyjskiego giganta naftowego Łukoil. Powód: chce umożliwić dalsze funkcjonowanie stacji paliwowych tego koncernu poza Rosją. Chiny planują zmniejszyć zakupy Rosji, ropy z Rosji w konsekwencji tego, tej decyzji. Spotkanie Trumpa z Putinem na Alasce pokazało olbrzymią dyspozycyjność sędziwego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Ostatnio prezydent Trump podpisał porozumienie pokojowe dwóch państw z Rwandą i Demokratyczną Republiką Konga. Interweniuje w kwestii Wenezueli. Ale prezydent Trump przegra, to nic, że podpisze flamastrem dokument, że na jakimś odcinku ustały w Ukrainie walki. To nie wystarczy. Tym, co motywuje Putina, W sposób szczególny w tej chwili jest utrzymanie się przy życiu. Aby przetrwać, musi pozostać u władzy, a żeby utrzymać władzę, musi prowadzić wojnę. Putin potrzebuje, aby Rosjanie byli wściekli na zagranicznego wroga, aby nie skierowali swojego gniewu przeciwko niemu. Putin pokaże siłę za wszelką cenę. Spotkanie Putin-Witkoff z wtorku nie przyniosło rezultatu. Wojna nowej osi zła przeciwko Zachodowi. Pięć godzin Rosjan z Witkoffem w Moskwie i nie dogadali się. Mamy w pamięci dwadzieścia osiem punktów planu pokojowego Trumpa odnośnie zakończenia wojny na Ukrainie. To jest stały model rosyjskiej dyplomacji. Stawiamy żądania i nie cofamy się na krok. dwudziestoośmiopunktowy plan pokojowy, który wyciekł do mediów, był listą rosyjskich żądań. Więc program rosyjski nie zmienił się i Rosjanie nie widzą powodu, żeby się cofać. Jest im wygodnie znaleźć się w sytuacji, kiedy z jednej strony Amerykanie do, doprosili ich do stołu, przerwali bojkot Rosji, a z drugiej strony Rosjanie nie przerywają wojny. Co więcej, ta wojna nabiera coraz bardziej terrorystycznego i pełnowymiarowego charakteru. Podkreślił, zwracając, nie jeden dyplomata, zwracając uwagę, że Rosjanie coraz częściej atakują brutalnie cywilne cele w Ukrainie. W rozmowie z Kremlem Amerykanie są równymi partnerami. W pozycji petenta występują, nie są równymi partnerami, w pozycji petenta. Ja nie bardzo rozumiem dlaczego. Amerykańska delegacja zajmująca się negocjacjami była ekipą amatorów. To nie jest świadome działanie Donalda Trumpa, który używa osobistych wysłanników, którzy są biznesmenami, showmanami, a nie sięga po dyplomację, do której nie ma zaufania. Prezydent Trump już otrzymał wczoraj pokojowy puchar FIFA. Z kolei prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski poinformował w sobotę, że przeprowadził rozmowę telefoniczną ze specjalnym wysłannikiem U S A Steve'em, Steve'em Witkoffem i zięciem prezydenta Donalda Trumpa Jaredem Kushnerem na temat kluczowych kwestii dotyczących zakończenia wojny. Prawie siedemdziesiąt procent Polaków obawia się, że Polska może zostać bezpośrednio wciągnięta w konflikt zbrojny z Rosją w związku z wojną w Ukrainie. To wynik nowego sondażu United Surveys dla Wirtualnej Polski, który ujawnia głębokie obawy społeczeństwa i znaczące różnice w postrzeganiu zagrożenia w zależności od preferencji politycznych.
Od dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego trwa wojna w Ukrainie. W ostatnich miesiącach odbywały się liczne rozmowy, o których wspomniałem, Ukrainy z Rosją i Stanami Zjednoczonymi, jednak nie przyniosły one pożądanego rezultatu, jakim byłoby zakończenie wojny, a wszystko to toczy się tuż za naszą wschodnią granicą. Tymczasem zmasowany atak powietrzny, si-, powietrzny sił rosyjskich prawie w całej Ukrainie. W dniu dzisiejszym także ukraińskie wojsko zdemontowało doniesienia o okrążeniu Pokrowska i Myrnohradu przez Rosjan. Dowódcy podkreślają, że kontrolują kluczowe pozycje, utrzymują linie logistyczne i powstrzymują rosyjskie ataki. Rosjanie od tygodni prowadzą zintensyfikowaną ofensywę w tym rejonie. Niedawno ogłaszali, że podbili miasto. Ukraińcy są zjednoczeni w oporze wobec rosyjskiej agresji, ale różnią się w kwestii strategii zakończenia wojny. O zakończeniu wojny w Ukrainie mówi się w kontekście konieczności przywrócenia integralności terytorialnej Ukrainy, wycofania wojsk rosyjskich, bezpieczeństwa dla Ukrainy, członkostwo w NATO lub gwarancje, a także odpowiedzialności Rosji, zadośćuczynienia za straty oraz przyszłości regionu, podkreślając, że warunki zawieszenia broni stawiane przez Putina, utrzymy-, utrzymanie okupowanych terenów, neutralność Ukrainy są nieakceptowalne dla Kijowa i Zachodu, co oznacza, że zakończenie będzie zależało od sytuacji na froncie i politycznej woli obu stron. Rozwiązanie sprawy Ukrainy i zakończenie wojny to złożony problem, wymagający wielowymiarowych strategii, obejmujących wsparcie militarne dla Ukrainy, sankcje wobec Rosji, dyplomację i negocjacje, pomoc humanitarną oraz odbudowę. A kluczowe są jedność międzynarodowa i dążenie do sprawiedliwego pokoju opartego o prawo międzynarodowe, co jednak jest wciąż procesem trwającym i nie ma jednej łatwej odpowiedzi. Bohaterski narodzie ukraiński, ziemi nie oddadzą, ale ja jestem z wami każdego dnia. Bóg zwycięży.